Bożena Spryńska, Moje lato. Moje lato okraszone piosenkami w dal odchodzi. No i z drutów nutki ptaków lecą w niebo. Gdzieś się podział wiolinowy klucz bocianów, a piosenkę jak ułożyć mam bez tego? Miłość stygnie, bo promienie coraz słabsze, a motyle już szykują się za morze. Babie lato tańczy walca na bosaka. Jak piosenkę z tego zrobić? Kto pomoże? Wiatr nostalgię po cichutku gra na liściach i pudruje znów fioletem wrzosą kwiaty. Ciepłe noce się schowały w starej dziupli. Jak opisać letnie burze i dramaty? Może wstawię wszystkie myśli do wazonu i przystroję je w jesienne piękne liście. Bo co z tego, że odchodzi sobie lato? Przecież jesień też uśmiechnie się złociście. Z tym uśmiechem będzie stroić las w kolory, doda rumu do herbaty i ociepli zimne noce. Potem siądzie razem z szczęściem przy kominku, by się ogrzać wspomnieniami tak jak kocem.